Przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym wam życzyć zdrowych, spokojnych, a przede wszystkim rodzinnych świąt wielkanocnych. Powiem szczerze, że dziś nie miałem zamiaru wrzucać odcinka, no ale plany trochę się pozmieniały. Dużo osób pisze w komentarzach, na Insta też, ale to troszeczkę mniej. I pytacie tam, czy dodam całe odcinki, gdzie oglądać i tak dalej. Po długich namysłach zmieniłem zdanie i będę dodawać całe odcinki równo o dziewiętnastej na playerze. <laughs> Oczywiście żartuję. Wiecie, ja już czasami nie wiem, jak ja mam to tłumaczyć, że dodawanie całych odcinków to też kradzież. I ona wcale się nie różni od tej w sklepie. Tłumaczycie się mieszkaniem za granicą, jakimiś lukami w systemie i tak dalej. Jeśli mieszkasz za granicą, to już zapowiadam, będzie film jak oszukać system i legalnie oglądać playera. Jeśli widzisz luki w systemie bankowym, to też se wypłacisz z czyjegoś konta miliony monet? Prawdopodobnie tego nie zrobisz. No chyba że jesteś idiotą i życie na wolności ci się znudziło. dziesięć złotych za playera na miesiąc to dużo? dziewięćdziesiąt za rok to dużo? Moim zdaniem jest to okazja, bo nie masz reklam, wspierasz bohaterów, produkcję, zawsze możesz tą wpłatę potraktować jak donata dla ulubionego aktora. Pewnie każdy z was ma jakieś oczekiwania wobec tego serialu, a kiedy oglądasz reklamy, kupujesz pakiet, wtedy oni mogą robić dla ciebie content i będą mieli na to pieniądze. A kiedy ich okradasz, to nie miej wymagań i nie dziw się, że ten serial wygląda jak mizeria po roku w Rosji. Jestem ciekawy, czy kiedyś, czy obecnie chodzisz do pracy za darmo. Pewnie nie. Więc co byś zrobił, gdyby taka Malwina, Gaba powiedziały: no wiecie co, odchodzę z serialu, bo mi przez kilka miesięcy nie płacono. Pewnie zaczęłaby się burza i hejt na T V N lub produkcję, bo jak oni mogli im nie płacić? A oni wydają komunikat: nie płaciliśmy naszym aktorom, ponieważ notorycznie jesteśmy okradani i produkcja przynosi straty. No jakbyś się poczuł? Pewnie nie byłbyś taki zadowolony jak teraz. Teraz kilka słów dla playera, bo pewnie znów ktoś się tam nudzi i nie ogląda. Pomyślcie nad innymi metodami płatności, bo jak na razie macie trzy, a gdyby es em esem szło płacić czy na doliczenie do rachunku, to byłoby spoko. Wiadomo, za es em esa trzeba byłoby więcej zapłacić, ale to może w dużej mierze zniwelowałoby kradzieże całych odcinków. Bo musicie zdawać sobie sprawę z tego, że ludzie mogą nie mieć karty kredytowej. Blik źle się kojarzy, a przelewy jak to przelewy czasami wracają. Szczególnie, że od kilku miesięcy player jest płatny. Podsumowując, nie będę i nie mam zamiaru nikogo okradać. Mam nadzieję, że chociaż w jednym procencie coś się zmieni i przestaniecie oglądać tych przegrywów, którzy dodają całe odcinki. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy może mieć kasę na pakiety, dlatego oglądajcie w telewizji, bo tam jest za darmo. A szczególnie, że za niedługo znów będą leciały powtórki. A od nowego sezonu pomyślę nad konkursem na Playera Plus. Dla jednej lub dwóch osób na cały sezon, czyli na trzy miesiące. A ty oglądasz legalnie?